Z entuzjazmem, z entuzjazmem, a tutaj widzę, że połowa miejsc pusta, nie? Dobra, tak czy siak, prawo, podatki, jak to mówiła wcześniej Asia, może trochę męcząca tematyka, może troszkę zdarza jej się być nudna, tylko że kończy się to tak, że później nam zajmuje najwięcej czasu, nie? Najwięcej czasu, potem będzie najwięcej pytań, jak znam życie, no dlatego niestety trzeba się przez to wszystko przebić. Generalnie w momencie, kiedy my robimy koncepcję tokenizacji na warsztatach albo przygotowujemy ją sobie jakoś wewnętrznie, zaczynamy zawsze od warstwy biznesowej tego projektu. Czyli innymi słowy, na czym biznes zarabia, na czym konkretnie, tak, jakie są stopy zwrotu, jaką stopą zwrotu emitent się jest w stanie podzielić z inwestorami, no i w jaki sposób zrobić ten token, żeby był atrakcyjny do zakupu, tak? No i później z tego nam tak naprawdę wychodzi warstwa prawna i z biznesu, i z podatków, i z prawa wychodzi nam warstwa podatkowa, a później to przekształcamy jakoś tak, żeby to było atrakcyjne, albo przynajmniej wykonalne pod kątem technologicznym. Tutaj ważną sprawą jest właśnie pod kątem tych podatków chociażby, na przykład taka głupia sprawa jak to, czy ten biznes jest stawiany od zera, czy już ma jakieś koszty, nie? No bo jeżeli ma jakieś koszty, jeżeli powiedzmy sprzedajemy samochody, będziemy mieli do zapłacenia VAT, tak czy siak. No to znaczy, że token pod kątem prawnym też może być takim aktywem, od którego ten VAT będzie można zapłacić. A z kolei jeżeli coś budujemy od zera, teraz tutaj zresztą dojdziemy do kwestii podatkowych do końca, no to ten VAT nam tak naprawdę już stanowi taki dodatkowy koszt i staramy się go za wszelką cenę uniknąć. Ale od początku przejdźmy najpierw przez parę klasyfikacji, tak, też nuda. Natomiast to jest o tyle ważne, że później i organy finansowe sobie tak to lubią sklasyfikować i też warto wiedzieć generalnie, z czym co się je. Nawet na Mosaico mamy poopisywane tokeny, czy to jest właśnie token typu payment, czyli innymi słowy płatniczy, czy typu utility użytkowy, czy security, czyli stanowiący de facto instrument finansowy. No właśnie, tutaj z jednej, z pierwszej powiedzmy tej klasyfikacji, takiej bardziej dotyczącej nadzoru finansowego, tak? Przechodzimy do tego, w jaki sposób to wygląda pod kątem prawa polskiego. Tokeny typu payment, kryptowaluty, generalnie to są waluty wirtualne z punktu widzenia ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Brzmi poważnie, natomiast tak naprawdę to ma znaczenie przede wszystkim pod kątem podatkowym. Jeśli chodzi o właśnie tokeny, czyli to, co my najczęściej robimy, takie tokeny nie będące tokenami płatniczymi, bo one właśnie wchodzą tutaj powiedzmy jako ten środek płatniczy, kryptowaluta, waluta wirtualna, Naszym w zasadzie autorskim pomysłem jest to, żeby robić je na prawie polskim w formie tak zwanych znaków legitymacyjnych. To jest jakiś taki, powiedzmy, normalnie przepis kodeksu cywilnego, na który nikt nie zwraca uwagi, który nikogo nie interesuje, ale my całą właśnie naszą koncepcję tokenizacji, powiedzmy produktowej, oparliśmy na tym, że tokeny są znakami legitymacyjnymi, czyli dowodami zawarcia jakiejś tam konkretnej umowy. Pod koniec przedstawię jakieś konkretne use case'y, to zobaczycie, dlaczego to jest tak naprawdę ważne. No i mamy też ten trzeci rodzaj, na który wyjątkowo prawo polskie pozwala, powiedzmy, wysforowało się pod tym kątem technologicznie. Też jak zwykle oczywiście, pomimo faktu, że Polska jest w forpoczcie pod tym kątem, to i tak strasznie wszystko utrudniają. To są kryptoakcje. Czyli innymi słowy to, co weszło w lipcu tego roku, proste spółki akcyjne, możliwość tokenizowania akcji. Fajna sprawa, ale boję się, że jeszcze nikt z tego nie korzysta, jeszcze pewnie trochę zejdzie, zanim ktoś z tego zacznie korzystać. No i tutaj ta klasyfikacja właśnie ma znaczenie pod kątem podatkowym. Więc po kolei, jeśli chodzi o waluty wirtualne, mamy tutaj dwie, powiedzmy, zagwozdki podatkowe. Pierwsze to jest VAT. Jeśli chodzi o VAT, mamy zwolnienie z VAT-u, więc to jest fajne, fajna sprawa, sprzedajemy za 100, dostajemy 100, nie musimy płacić VAT-u. Natomiast minusem jest to, że mamy wtedy podatek dochodowy nierozliczalny z innymi kosztami. Czyli innymi słowy, sprzedałem kryptowalutę, walutę wirtualną. Wracamy. Za 100 zł. Teraz chwilowo nie ma podatku, ale jeżeli nie kupowałem bitcoinów na tą spółkę albo innych walut wirtualnych właśnie, no to niestety to 19% jak od podatku kapitałowego będziemy musieli zapłacić. Nieważne, że spółka zanotowała stratę w innych rejonach, w innych sektorach.
Czyli jeżeli kupimy bitcoina za złotówkę, a on spadnie za dwa razy i sprzedamy za 1000 groszy, to tych 50 groszy też zapłacimy podatek, tak?
No nie, nie, nie. Dlatego, bo musimy mieć koszt podatkowy i musimy mieć przychód, tak? Jeżeli koszty przekraczają przychody, no to wtedy nie ma zysku, więc nie ma opodatkowania. Natomiast robiąc właśnie ICO, sprzedając jakąś walutę wirtualną, kryptowalutę, no nie mamy tego kosztu, prawda, podatkowego zakupu kryptowalut. No dlatego tutaj jest wtedy to 19%, który...
Czyli zakup kryptowalut jest kosztem, tak?
Tak, zakup kryptowalut jest kosztem. Czyli jeżeli powiedzmy jako Kopernik równocześnie mielibyśmy tutaj działalność typu tradujemy, kupujemy bitcoiny jakoś inwestycyjnie, a równocześnie sprzedawali waluty wirtualne, czego akurat Kopernik nie robi, no to wtedy możemy to sobie tak rozliczyć, tak? Tym niemniej...
Zakup sprzedaży jest kosztem.
Dokładnie tak. Tym niemniej my się staramy...
Płaci emitent, tak? Emitent płaci za wyemitowanie.
Tak, znaczy za wyemitowanie, za sprzedaż, no bo jeżeli emitent wyemituje, po czym sprzeda zero, no to nie ma przychodu i nie ma zysku, prawda?
Tylko dodam jedną rzecz, Adam, przepraszam, że już myślę, w przyszłym miesiącu ci emitenci, którzy nie płacili dosyć podatku, będą taką
Mhm.
<laughs> To super sprawa. Tak czy siak, to jest generalnie fajne rozwiązanie, jeżeli zaczynamy jakiś projekt, jeżeli wiemy, że on i tak na razie nie będzie przynosił przychodów, to po prostu odliczamy sobie to 19%, wrzucamy, znaczy właśnie nie wrzucamy w koszty, ale zakładamy już wcześniej, że to, co zbierzemy, no to 80% możemy przeznaczyć na inne rzeczy, resztę pochłoną podatki, nie? Jeśli chodzi o te tokeny, powiedzmy produktowe, czyli to, w czym my się tak naprawdę specjalizujemy, jak sobie zerkniecie w zasadzie no, praktycznie każdy regulamin zbiórki, my tutaj przyporządkowujemy token jakiejś konkretnej umowie. I tutaj mamy opodatkowanie właśnie nie jako walutę wirtualną, bo to nie jest waluta wirtualna, ale tak jakbyśmy sprzedawali, na przykład w Koperniku sprzedajemy dzierżawę jakiegoś tam udziału w panelu fotowoltaicznym. Czyli mamy to owatowane, przy czym dla nas to tak naprawdę nie jest wielki deal, bo budując farmy i tak mamy duże koszty VAT-owskie, no a nie musimy płacić tych 19%, no bo to nie jest krypto, tak? No i ewentualnie w tym trzecim przypadku, kiedy robimy token typu security, czyli instrument finansowy, no to standardowo no, płacimy jakieś PCC, no tak samo jeżeli byśmy stokenizowali pożyczkę, tak? Która akurat instrumentem finansowym nie powinna być. Chyba że coś tam jeszcze zamieszamy, dorzucimy jakąś zamianę na akcję, to wtedy się to robi trochę tricky. Tak czy siak pod kątem podatkowym i tutaj, i tutaj to PCC wystąpi. Właśnie, mamy też stablecoiny, tak? Stablecoiny tak naprawdę powinniśmy traktować jak kryptowaluty, jak waluty wirtualne, tokeny płatnicze. Nie wiem, jaka część z Was tutaj nie wie, czym jest stablecoin, ale już wiecie, że to jest kryptowaluta powiązana z fiatem, z pieniądzem fiducjarnym lub innym aktywem w stosunku 1 do 1. Chociażby Kanga ma swoje 3 stablecoiny, Omega PLN, Omega Euro, Omega Dolar, zgadza się? No. No i wydaje mi się, że Omega PLN są jedynymi stablecoinami złotówkowymi. Zakładam, że właśnie na tym się będzie opierał jakiś wasz trik dotyczący niepłacenia podatków, ale <laughs> zaraz zrobimy serię pytań i odpowiedzi do ciebie, tak? My tutaj z tych stablecoinów korzystamy bardzo szeroko właśnie do wypłaty zysków. Najpopularniejszym stablecoinem jest pewnie USDT, tak zwany Tether, USDC, stablecoin dolarowy Coinbase'a. No, bardzo ważna sprawa w ekosystemie kryptowalut, tak? Ale stablecoiny nie muszą być do pieniędzy fiducjarnych, mogą być do jakichś innych rzeczy, które faktycznie da się tutaj wyrazić w formie takiej stabilnej. Na przykład w projekcie Bystra Osada Młynarzy mamy stablecoina do godzin, konkretnie do godzin hotelowych w domkach, tak? No to znowu jest tak naprawdę, jak się wgryziecie w umowę, to w związku z faktem, że my tutaj tokenizujemy udział w tym domku, udział w prawie najmu bodajże, to w związku z tego prawa najmu, z tego udziału w prawie najmu tak naprawdę wychodzą nam te godziny, tak? I w ciągu roku tam jest tych godzin Nie wiem, już nie pamiętam, powiem szczerze. <laughs> Sporo tak czy siak. Można też zrobić stablecoiny do karatów, czyli chociażby tokenizujemy jakiś diament albo sztabkę złota. Tutaj znowu mieliśmy projekt na Kandze tokenizacji diamentów, on chyba mniej więcej na tej zasadzie działał, z tego co kojarzę. No. No i chyba najpopularniejszy w tym momencie stablecoin w naszym ekosystemie poza Omega PLN-ami, czyli kilowatogodziny w postaci tokenów CKWH w naszym przypadku. No. I tak jak mówiłem, stablecoiny są tak naprawdę podstawową metodą wypłaty zysków, dlatego że najczęściej do tego wykorzystujemy POSA. Znowu dziękuję Kango, bo inaczej musielibyśmy to sami budować. POSA możemy wykorzystać właśnie do dwóch rzeczy. Po pierwsze do wypłacania stablecoinów, przy czym tutaj zaczynamy wtedy wchodzić w instrumenty finansowe, a czemu to nie jest fajne, to do tego przejdę za chwilę. Albo możemy wykorzystać do wypłacania tokenów pochodnych, tak jak właśnie w przypadku Kopernika. To jest też, wydaje mi się, nasz wynalazek, albo przynajmniej wynaleźliśmy go niezależnie od jakichś innych projektów, że jeden token produkuje inny token, a później z tym tokenem coś się robi. Też dzięki temu mocno odeszliśmy od tego, do czego standardowo służyły kryptowaluty, zarabianie na nich, tak? Czyli od tego modelu spekulacyjnego i przeszliśmy w to, że kryptowaluta, znaczy nie kryptowaluta w tym przypadku, tylko właśnie taki token jest produktem inwestycyjnym, którym nie należy spekulować, który nie powinien być jakoś bardzo płynny, ale zamiast tego on powinien produkować jakieś fajne dobra, które tutaj dopiero tymi dobrami spekulacyjnymi mogą być, nie muszą być, tak? No kolejną metodą zarabiania na tokenach jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli już ta spekulacyjność. Polega to generalnie na tym, że tokeny sprzedajemy na początku, przed sprzedaży w private sale'u dużo, dużo, dużo taniej niż w sprzedaży takiej głównej, tak, w tym głównym ICO. Więc ludzie, którzy wejdą szybko, mogą też szybko wyjść. No oczywiście można też w jakiś sposób ten rynek pobudzać, co zawsze się staramy robić, nie wiem, wyznaczając jakieś kamienie milowe, kiedy dojdzie do jakiegoś skupu. Generalnie tutaj to jest, powiedzmy, etap warsztatów koncepcyjnych, na który zawsze poświęcamy najwięcej czasu i też wnosi najwięcej wartości. Bo tak naprawdę od tego, co tutaj wymyślimy, od spięcia tego z modelem biznesowym, zależy to, czy ten token będzie kupowalny, tak, czy w jaki sposób się będzie później zachowywał, czy będzie płynny na giełdzie, do czego będzie służył. No i możemy to robić tak naprawdę na dwa różne sposoby, czyli poprzez giełdę scentralizowaną, jak na Kandze, wtedy najczęściej dochodzi właśnie do jakiegoś skupu tych tokenów, albo przez giełdę zdecentralizowaną, o których Sławek coś tam wspomniał wcześniej, czyli udział w tak zwanym liquidity poolu, gdzie wrzucamy tokeny do puli płynności razem z walutą, powiedzmy, występującą w parze do tego i w zamian otrzymujemy udział właśnie w tym poolu, który później możemy spieniężyć. No i tutaj tak naprawdę też powinniśmy rozróżnić pomiędzy kwestiami technicznymi, Tak, bo możemy mieć rynek wtórny na giełdzie scentralizowanej. To wszystko się dzieje tak naprawdę poza blockchainem, czyli w tym przypadku blockchain nam służy do wyemitowania tokenów, natomiast następnie one już trafiają powiedzmy na tą Kangę, tak? No i tutaj korzystamy czy właśnie z POS-a, czy korzystamy z tej sprzedaży na rynku wtórnym, ze skupu. Później jak sobie zobaczycie chociażby w Etherscanie, to na tych tokenach praktycznie nie ma transakcji, dlatego bo nikt ich nie wypłaca do jakichś zewnętrznych portfeli. To wszystko się dzieje w tym naszym wspólnym ekosystemie. Drugą metodą jest właśnie robienie tego poprzez właśnie blockchain, tak? Tylko że tutaj mamy problemy tak naprawdę w jednym i w drugim przypadku, bo nigdy nie osiągniemy wszystkiego, co byśmy chcieli. Jeżeli robimy coś przez blockchain, wszystko, to po pierwsze musimy mieć zamontowane portfele zewnętrzne typu MetaMask albo MyEtherWallet. Tak, tutaj mamy koszty opłat transakcyjnych przy każdej wypłacie tokenów. Jeżeli chcemy dorobić smart contract wypłacający właśnie pasywnie zyski, to też jest koszt i najpierw zaprogramowania go, a następnie wypłacania każdej transakcji koszt, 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 gdzie w pewnym momencie cena tokenów ERC20 transferu ich kosztowała około 10 dolarów nawet w przeliczeniu z Etheru na dolary. No i jest jeszcze jedna podstawowa rzecz, dla której tak naprawdę korzystamy właśnie z tego POS-a Kangi, zamiast tworzyć własne smart kontrakty. Wynika to z tego, że jeżeli tokeny są na giełdzie, one najczęściej są przechowywane w jednym konkretnym portfelu, no i później one są przeksięgowywane jakoś wewnętrznie, tak? Nie odbywa się to, znaczy nie widać tego na blockchainie, tak? I w momencie, kiedy byśmy chcieli wypłacać właśnie pasywne zyski ze smart kontraktu, smart contract by nie wiedział, że to ma pójść do tego konkretnego inwestora, tylko wszystko by zostało wysłane na portfel giełdowy, tak? Być może kiedyś w przyszłości, pewnie jak Kanga też przejdzie trochę bardziej blockchain, tak? Mhm. No właśnie. No to wtedy przerobimy POS-a na smart kontrakty i już wszystko się będzie działo w pełni na blockchainie. No i co, jeśli wracając właśnie do tej wypłaty stablecoinów, tutaj musimy bardzo uważać, żeby nie zrobić instrumentu finansowego. Instrumentu finansowego nie robimy w taki sposób, że znajdujemy jakiś konkretny właśnie wycinek modelu działalności tego biznesu i opieramy naszą tokenizację właśnie o tokenizowanie tego konkretnego produktu, usługi, no tak czy siak, żeby nie doszło tutaj właśnie do wypłaty zysku, do wypłaty przychodów takiej bezpośredniej. Dlaczego wypłacacie? Bo tak. Jeżeli wypłacamy bo tak, no to to jest instrument finansowy. No i z instrumentami finansowymi jest ten problem, że mamy ograniczenia i w emisji, i później w obrocie wtórnym. No generalnie staramy się tego uniknąć, tak? Bo jeżeli emitujemy instrumenty finansowe, możemy to zrobić bez, powiedzmy, KNF-u, tak? Bez składania jakiegoś prospektu emisyjnego na trzy różne sposoby. Emisja prywatna, czyli informacja idzie tylko do poniżej 149 inwestorów, no to generalnie odpada. Jeżeli robimy tokenizację, to, czyli de facto bardziej rozwiniętą formę crowdfundingu, no to nie ma takiej możliwości, żeby to robić w ten sposób. Kwalifikowana oferta publiczna, czyli kwoty inwestycji jedynie powyżej 100 tysięcy euro na osobę, no to też raczej odpada. Więc w związku z tym mamy ofertę publiczną i ona nam działa w taki sposób, że do miliona euro możemy zrobić dokładnie na tej samej zasadzie jak w crowdfundingu udziałowym emisję, spełniając po prostu kilka warunków dotyczących dokumentu ofertowego. Tam są konkretnie 4 warunki, które spełniamy tak naprawdę w 15 minut, wrzucając właściwe informacje w white paperze. Jakieś czynniki ryzyka trzeba podać, skład zarządu spółki, oświadczenie, że wszystkie te dane są rzetelne. No tym niemniej staramy się tego nie robić, głównie dlatego przez to ograniczenie do miliona euro oraz przez to, że następnie obrót na rynku wtórnym też to są duże ograniczenia. Natomiast to jest tak naprawdę definicja instrumentu finansowego w Polsce, w całej Unii Europejskiej, ale próbując zrobić ICO na Stany Zjednoczone, mamy do czynienia z tak zwanym testem Howey'ego. Sprowadza on się tak naprawdę do tego, że praktycznie wszystkie projekty, które mówią, że w jakiś sposób zarobisz na tym projekcie przez nasze wysiłki, są instrumentem finansowym, podlegają tamtejszemu SEC-owi. No, także jeżeli będziemy planowali kiedyś zrobić coś na rynek amerykański, to będzie trzeba bardzo sporo natrudzić, żeby tutaj w te ograniczenia nie wejść. W sumie było sporo naprawdę takich udanych faktycznie zbiórek, jak chociażby ICO Telegrama, który osiągnął powyżej miliarda dolarów, z tego co pamiętam, które 1,8 albo 1,2, coś takiego, które ostatecznie się właśnie rozsypały przez to, że w Stanach Zjednoczonych to był instrument finansowy, oni ostatecznie podkulili ogon i oddali te pieniądze. O czym się rzadko mówi, tak? Ponad miliard dolarów. Przez to, że zrobili emisję czegoś, co na naszym prawie nie byłoby instrumentem finansowym, ale na prawie amerykańskim było. No. Instrumentem finansowym są też siłą rzeczy te kryptoakcje, o których mówiłem wcześniej, czyli stokenizowane akcje prostych spółek akcyjnych, spółek akcyjnych komandytowo-akcyjnych, na co pozwala nam nowelizacja KSH, która weszła w tym roku w życie. Ciekawostką jest to, że my jesteśmy w stanie zrobić taką akcję, która równocześnie, powiedzmy, służy do wypłaty chociażby dywidendy poprzez POSA. Tym niemniej jest tutaj na tyle dużo właśnie problemów związanych z wymogami, które musi mieć rejestr akcjonariuszy, bo generalnie to polega na tym, że rejestr akcjonariuszy jest prowadzony na blockchainie, przy czym każdy portfel w takim wypadku musi spełnić ileś tam konkretnych przesłanek, musi być tu przyporządkowany do każdej osoby, do konkretnej osoby, nie wiem, może być na przykład możliwy do zajęcia przez komornika, no tak naprawdę to już nie jest blockchain w takim wypadku. Ktoś to i tak musi kontrolować. Więc kolejna rzecz, której tak naprawdę wydawała się pięknym, pięknym marzeniem, czymś, co tutaj nam podbije tą tokenizację, wywinduje ją w górę, na czym tak naprawdę chcieliśmy budować Mosaico, ale rzeczywistość się okazała nie aż taka kolorowa. Tym niemniej zbiórka wolumena, który właśnie na tej zasadzie działa, się skończy za jakieś 3 miesiące i to będzie pierwsza prosta spółka akcyjna, która powstała dzięki naszej platformie. Więc nie ma tego złego ostatecznie, czego by się w jakiś sposób nie zrobiło. No i w związku z tym, że robimy tutaj te wszystkie rzeczy, robimy koncepcję prawną, robimy koncepcję podatkową, biznesową, technologiczną, takie są tego efekty. Czyli najpierw powstaje white paper, który opisuje między innymi w sporej części właśnie koncepcję prawną, podatkową. W regulaminie mówimy też, powiedzmy, poszerzamy tą koncepcję, tak żeby to faktycznie miało sens, także jak kiedyś przyjdzie KNF i spyta, co wy tutaj sprzedajecie, to my powiemy, co my powiemy dokładnie? O, na przykład w przypadku Kopernika powiemy, że sprzedajemy udział w, no to tak naprawdę sprzedajemy dzierżawę w panelach fotowoltaicznych. W przypadku beczek whisky Palikota powiemy, że sprzedajemy rezerwację alkoholu. W przypadku chociażby BB Oldtimer Garage powiemy, że sprzedajemy udział w stokenizowanych samochodach, tak? Natomiast mamy tak naprawdę jeden projekt, który faktycznie nie wpadliśmy na to, co możemy stokenizować, czyli Sportis Pro, gdzie tutaj faktycznie jest instrument finansowy, ponieważ postanowiliśmy stokenizować zawodników, a w jaki sposób możemy podpiąć zawodnika jako produkt i go podzielić na kawałki. No ciężko, prawda? Więc w tym wypadku właśnie mamy też wypłatę dywidend poprzez POSA. Już w omega złotówkach, nie kryjemy się z tym, że to jest instrument finansowy, ale jednak staramy się robić projekty właśnie tutaj, które działają nam w ten sposób. W ogóle to jest ciekawostka, patrzcie, tutaj korzystamy z POSA, nie? Wypłacamy Omega PLN-y, no jest fajnie, wszystko jest jasne, czyste. W przypadku Kopernika też korzystamy z POSA, wypłacamy CKWH. CKWH następnie odkupujemy na giełdzie. Jak sobie zerkniecie na Kangę, tam wisi takie wielkie zlecenie zakupu po cenie energii z czwartku albo z piątku, gdzie każdy absolutnie inwestor Kopernika może nam sprzedać właśnie po tej aktualnej cenie energii tokeny CKWH. Z kolei w przypadku beczek Palikota w ogóle nie korzystamy z POSA, chociaż tak naprawdę chcielibyśmy to zmienić. I tutaj zyski mają być wypłacane poprzez po prostu skup tych tokenów z giełdy. Teraz też pracujemy nad innym projektem z Palikotem, gdzie znowu wykorzystamy do tego tą zdecentralizowaną giełdę, czyli coś, czego do tej pory nie robiliśmy. No ale jak już wyjdzie ten projekt, to pewnie wtedy dowiecie się więcej. No. Więc można powiedzieć, że taka klamra kompozycyjna wyszła. Zaczynaliśmy od koncepcji, tutaj kończymy na jakichś konkretnych use case'ach.
Byłem ja. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam.